Piętnasty odcinek opowieści. Coraz bliżej do świąt. Kochani, i Krzyś, i Tosia. Kolejne przygody, które im się przydarzają, zbliżają ich do rozwiązania zagadki i do uratowania świąt. Jak myślicie, czy im się uda? Sprawdzimy, kto przygotował dla Was kolejną część magicznych opowieści. Myślę, że magicznie przeniesiemy się do O S P Kocury. Zapraszam Was serdecznie.
Witamy piętnastego grudnia w O S P Malichów-Kocury i zapraszamy do wysłuchania naszej opowieści. Tosia i Krzyś puścili się biegiem. Gdy minęli drzewa, wyrósł przed nimi ogromny kalendarz adwentowy. Obok niego zobaczyli tajemniczą postać. Był to skrzat Grzegorz, strażnik tutejszego ogrodu i największy miłośnik migdałowych ciasteczek w okolicy. Aby przejść do dalszej części ogrodu, musicie rozwiązać łamigłówki, powiedział. Tak znajdziecie numery, pod którymi kryją się największe czekoladki. Dzieci potraktowały to wyzwanie jak doskonałą zabawę, ale przy ostatnich trzech zagadkach miały ochotę się poddać. Czasami napotkacie trudności, ale im więcej trudu wymaga zadanie, tym więcej radości sprawi wam jego rozwiązanie, rzekł Grzegorz. Tosia i Krzyś postanowi- postanowili się skoncentrować. Wkrótce rozprawili się z zadaniami i ruszyli w kierunku wskazanym przez skrzata. Tam czekały na nich kolejne przygody. Przeprawa przez rzekę pełną kamiennych głazów, zagadki wymyślone przez gadające gawrony, spacer przez labirynt choinek, a nawet przejażdżka na gwiezdnej karuzeli. Gdy wreszcie ich oczom ukazało się jezioro, oboje przystanęli. Wyglądało jak ze snów. Dziękujemy za wysłuchanie i zapraszamy na kolejny odcinek jutro.